Dzień dobry, witam, cześć wszystkim. Znajduję się na Myczkowcach. Akurat udało mi się na chwilę wyrwać. Także wziąłem mojego chrześniaka, Lucka. Lucka już znacie, ponieważ we wcześniejszych filmach go, go pokazywałem i poznałem was z nim, jego z wami. W każdym razie piękna pogoda, pięknie świeci słońce, nie ma deszczu na pewno, nie ma śniegu, nie ma wiatru. Na razie jesteśmy poniżej mostu w, w Myczkowcach. Może nie w Myczkowcach, ale coś między Bóbrką a Soliną. Tutaj jest zapora solińska. No i tutaj zbiornik ogólnie na Myczkowcach. Także może uda się złowić jakiegoś pstrąga, może okonia, zobaczymy. Będziemy chwilę się tu kręcić, później pojedziemy na inną miejscówkę. No i zobaczymy. Super atmosfera. Naprawdę mam nadzieję i wierzę, że, że coś uda się złowić. Także trzymajcie kciuki. Tam łowi kolega, inny wędkarz. Tutaj Lucia. Ale pięknie widać, naprawdę pięknie. A ja na razie startuję z takim białym robakiem. Tutaj jakbyście łowili kiedyś, to pamiętajcie, że jest taki przepis, że raz, nie wolno mieć haków zadziorowych, a dwa, można łowić tylko na albo jedną kotwicę z trzema ostrzami, albo dwa haki pojedyncze. No i oczywiście, tak jak mówię, bez zadziorów. Jest to ogólny nakaz w P Z W, w P Z W Krosno na rzeki górskie. Dobra, myślę, że biały robak jest zbyt biały, także zmienię go na troszkę takiego, powiedzmy, zielonego, czyli mniej więcej w kolorze wody. Wczoraj kupiłem coś takiego. Flagman. Zwykły, zwykły taki robak podobny. Białego szkoda, także biały ląduje z zielonymi, a zielony ląduje na haku.
No nie powiem, że dość mały jest ten zielony. No ale zobaczymy. Nie mi się ma on podobać, tylko rybom. O tej porze roku ryba jest oczywiście przy dnie, to raz, a dwa jest bardzo wolna, mało aktywna. Także na, najlepiej prowadzić przynętę po prostu bardzo delikatnie i bardzo wolno. Tutaj nieraz widziałem przez okulary, jak te pstrągi atakowały tą przynętę, to po prostu bardzo powoli podpływały i dosłownie tak haps, bardzo wolno. To nie był taki atak, wiecie, dynamiczny, haps, tylko tak sobie tak, tylko nie wiem, pyskiem ciupciały delikatnie.
Tak? Wujek, to wujek branie?
Hmm? Nie, ja tylko opowiadam.
Komu?
Widzą.
Ale odpowiada wujek co?
Jak czasami ryba sobie delikatnie o tej porze roku ciupcia, ciupcia przynętę, a nie atakuje mocno.
A coś ci chciało?
Nie, nic nie ciupciało jeszcze.
Czy idziemy na lewo, tak?
Ogólnie tak, tutaj jak dojdziemy powiedzmy do tego drzewa,
Mhm.
to żeby tam gościowi nie przeszkadzać, to sobie pójdziemy naokoło, za niego tak jakby.
Okej.
No a to jeszcze chwilkę łów. Rzucaj.
Wujek rzuca tam czy tam?
Lucek, yy, tutaj jest tak zwana cofka,
Tak? Dobra.
czyli ogólnie jak tam masz zaporę, to rzeka spływa tam. Ale tutaj przy brzegu robi się cofka i ono tak zakręca i nurt idzie przeciwnie do zapory.
Czyli mam rzucać na.
Dokładnie. I ściągać z nurtem. Czyli na godzinę powiedzmy, nie wiem, dziesiątą.
Siądę.
Tylko uważaj na drzewo.
I tu możesz zwijać ogólnie wolno, wiesz? O tej porze roku y, ryba jest ogólnie bardzo wolna oraz stoi przy dnie, tak jak ci mówiłem. Fajnie, że pan jest, bo się młody pytał, czy kiedyś kontrolę miałem. To akurat będzie przy kontroli pierwszej.
Kolega, ile lat?
Yy, jedenaście.
jedenaście. Dobra.
Do czternastu może, nie?
Mhm.
Bez niczego.
Dobrze, jeszcze bym prosił, co tam pan ma na tym.
Bez zadziory oczywiście, kotwica jedna pojedyncza. Chłopak ma wahadłówkę na jednym haku pojedynczym.
No właśnie, widziałem, że to jeden haczyk jest.
Bez zadzioru.
Dobra, to czyli
Wszystko.
wszystko tak, jak być powinno.
Git. Więc jak widzieliście, pierwsza kontrola w tym roku za nami. Lucek także nie był przy kontroli, także udało mu się zaliczyć pierwszą w życiu. No i próbujemy dalej. Tutaj na horyzoncie po lewej łódka się pojawiła z, dwo, z dwoma wędkarzami. Także mam nadzieję, że nie złowią więcej od nas. A ja aktualnie łowię na woblerka głęboko schodzącego.
Czekaj sobie.
Hmm?
Ja sobie wiem.
No i zobaczymy. Pół godziny tu, pół godziny tu. I jedziemy dalej. Na co zmieniasz?
No tego co wujek. Tego co wujek mi dał.
Yy, Okej.
Tego woblerka.
Dobra. Lucia, kilka rzutów i jedziemy dalej. Spójrz, jak ten wobler chodzi, który tobie dałem.
Fajny, on podobny.
On tak bardzo delikatnie na boki lusterkuje.
Ale kiedyś chyba dostałem taki sam od wujka.
Yy, raczej nie, bo...
Wychodzi tak samo i wybrułem.
Może.
A wujkowi pokażę.
Na razie łów, szkoda czasu.
Potem gdzie jedziemy?
Naprzeciwko.
Czyli?
Widzisz tam schody?
Idę.
No to tam.
Jak na razie w dalszym ciągu nic a nic się nie dzieje. Także, także tak jak mówię, z piętnaście minut, kilka rzutów tutaj i dosłownie jedziemy naprzeciwko.
Potem gdzie jedziemy? A gdzie jedziemy, jakby, gdzie jedziemy po tym naprzeciwko?
Zobaczymy. Albo może od razu tam pojedziemy, gdzie na, na tą kolejną miejscówkę.
No dobra, no to chyba tak, bo tutaj się nic nie dzieje.
Słuchajcie, zatrzymaliśmy się na chwilę na, na takiej małej rzece. Tutaj jestem od czasu do czasu i tak na, na chwilkę, na jedną wędkę, kilka rzutów. Bo jest takie jedno miejsce, gdzie zazwyczaj siedzi pstrąg. Także zobaczymy. Na Myczkowcach nic nie udało się złowić, ani brania nie było, ani u nas, ani u innych wędkarzy.
Mhm.
Także pojechaliśmy dalej, szkoda dnia. Trzymajcie kciuki. Dobra. Gdzie może być pstrąg?
Tam może być za tą, tam gdzie jest takie wgłębienie.
Tam może być. Na pewno. No tam jest pod tym korzeniem. Tylko to jest tak ciężkie miejsce, że my tam nie dorzucimy aż tak. Ale... Czekaj jeszcze, zmienię jeszcze. Tego małego robaka zakładam. I spójrz. To jest rzut spod jaj. Dosłownie tak. I tak. I czasami pstrąg wyjdzie i wiesz, i chapsnie. Tylko widzisz, musisz ostrożnie rzucać,
Żeby nie zahaczyć.
żeby nie zahaczyć. Dokładnie. Zeszliśmy delikatnie w dół.
Co?
Także mam nadzieję, że coś tutaj, jakiś pstrąg będzie siedział. Tutaj jest fajnie, bo na prawym zboczu są kamienie. I one między tymi kamieniami lubią siedzieć. Spójrz, musisz ją najpierw rozhuśtać. Tak, bo ona musi mieć pęd. Musisz ją rozhuśtać, rozhuśtać. I tak. Tylko musisz tak robić, żeby na dno nie poszła. Zahaczy się o coś.
Ale za płytko. Słuchajcie, niestety tam na, na zakręcie yy, nie udało się nic złowić. Tutaj jesteśmy na tej samej rzece, tylko na innym odcinku. Ogólnie woda jest bardzo niska i bardzo czyściutka. Także za dobrze to nie wróży. No a zobaczymy. Lucek, patrz, nie możesz mieć tak, bo nie rozhuśtasz przy, przynęty. Tak o musisz mieć, powiedzmy, jakoś. O, już, już. Nie, niżej. Dobra, no i, i tak huśtaj. Rób tak jak ja. Huch. Po prostu huśtaj. Huśtaj. Spójrz, ręką nie ruszaj. Tylko ruszaj samą szczytówką. Rozumiesz? Jak ci powiem już, to puść. Jak ci powiem już, ok? Już. I szybko zamykasz. I tak się ucz. Spójrz jeszcze. Patrz na mnie. Ja tutaj... Lucek. Spójrz i później odczepisz. Ja tutaj trzymam o tu zawsze rękę. Tu. Spod jaj jak rzucam, patrz. Rzucam i zamykam. Jak tylko ona... Obstrąg tutaj płynie, patrz, taki mały. Widzisz? Tam. Obok mojej przynęty. O, nie, nie, odpłynął.
Jest za wujkiem?
Ale wypłynął stąd, tam. No, lepiej, dużo lepiej. I tak na tym ostatnim etapie możesz jeszcze tak, tak troszkę ręką dopchać.
Topkać, czyli?
No tak wypchać od siebie. A tak jak mówię, po prostu musisz ćwiczyć, praktyka, praktyka, praktyka. W takim terenie inaczej nie zarzucisz, bo nie ma miejsca, bo zahaczysz wszędzie. Kapujesz?
Dziękuję.
Pamiętaj, wszystko to, co ty robisz, to ja tu przerabiałem. Ja, ja do tego sam dochodziłem, mnie nikt nie uczył.
Tak?
No tak, tak.
Czyli wujek sam się nauczył łowić?
No sam.
A nie ten Maciek?
Wujek Maciek nie łowił na spinning, on głównie łowił na grunt. Czyli białoryb. Tutaj ryba nas widzi, jest super przeźroczystość i ryba, ryba nas widzi, prawda?
Mhm.
Czasami możesz tak z daleka, po prostu dwa rzuty, czy tam jeden. I daleko, bo ryba czasami tutaj, tutaj lubi przy brzegu stać. Jak nic, no to zwijasz i rzucasz jeszcze raz, tylko z daleka, wiesz? Tam spróbuję głębiej.
Ja widziałem.
To na razie nigdzie, na razie patrz. I słuchaj mnie i zapamiętaj.
Ale to jest spod jaj?
Yy, ogólnie tak, bo tutaj jest więcej miejsca, nie ma, jest mniej krzaków, to próbuj jak ci wygodnie. Tylko nie idź bliżej jak teraz. W sensie chodź tutaj do, do tej linii mojej. I rzucaj, no i rzucaj. Albo tu, albo tu. Tylko żebyś nie, nie zahaczył o patyki. You know? Tutaj masz, no już lepiej. Tam ogólnie w tej dziurze powinna ryba siedzieć tam. Spróbuj sobie zarzucić, bo masz miejsce z boku, czyli tak wiesz, z boku.
Do boku może.
Z boku, no, czyli o tak. Lucek, stój, stój. Patrz. Stań prosto tam i wykrzyw tylko, we... stój tułowiem, Tuło, tułowa nie skręcaj, tylko w, w wędkę. Skrzywiasz i, i, wtedy, i wtedy zarzucasz. Żebyś widział, gdzie przynęta leci, wiesz? A teraz założyłem białego i też tutaj spróbuję w tą twoją dziurę wcelować. Możesz na razie zobaczyć, jak ja to robię po prostu. Patrz, rozpędzam i wypycham jeszcze. Poczekam, aż widzisz, ono pójdzie troszkę na dół. Ruszam. Widzisz? W tą przynętę widzisz. I w taki sposób. Spójrz, jeszcze raz. Oj. Tak zwijam. Czekam, aż troszkę opadnie. I, i delikatnie, widzisz, tak delikatnie podbijam. Jak zawsze, ruszam tylko szczytówką. Spójrz. Yy, daj wędkę na, na tamtą stronę. Spójrz, jak rzucam z boku, spójrz na mnie. Jak rzucam z boku, nie robię tak. Tylko się patrzę tam, celuję tam, gdzie chcę, wiesz? I podobnie. Poczekaj jeszcze chwilę, spróbuję tam głębiej rzucić. O, super. I czekam, aż to opadnie, bo to jeszcze opada.
Teraz tego nie widać.
No, no o to chodzi właśnie. Ryba jest tam głębiej. Jak jest ryba, to jest głęboko. No a niestety nie wzięła. Baw się.
Słuchajcie, ostatnia miejscówka.
Przedostatnia?
Nasza przedostatnia miejscówka. Tutaj mamy yy, przed sobą mamy ogólnie rzeka San, tak, ale tam mamy Lesko, a tutaj mamy górę Sobień, ruiny zamku na górze Sobień. Także tutaj jeszcze pod zamkiem się trochę pokręcimy. Może tutaj się uda coś złowić, zobaczymy. To jest San, także tutaj często mam rybę, bardzo często. Wręcz rzadko jej nie mam. No ale zobaczymy, w dalszym ciągu piękna pogoda. Jeszcze ani jednego brania dzisiaj nie było, jednego pstrąga widziałem, który uciekł spod nóg i tyle. No i zobaczymy. Super spędzamy czas, byliśmy na hot dogu na Orlenie.
Mhm.
Coś tam do picia na szybko. I bawimy się dalej.
Ostatnia?
Lucia, patrz co ja robię. Proszę cię, no, skup się i patrz. Zarzucam zawsze przed siebie. Ono spływa i tylko ma być naciągnięta żyłka. Ono sobie spływa i ono tam się rusza. Tutaj jest taki nurt, że jak będziesz zwijał,
To będzie...
to, że tak powiem, wobler się będzie kładł. Czyli nie będzie się ruszał. Zejdziemy tam na dół, tam będzie troszkę inne łowienie. Ale tutaj, gdzie jest nurt, tutaj jest fajna dziura. Widzisz tutaj? O tu. Jest woda bardziej zielona, widzisz? I tam może siedzieć pstrąg. Widzisz, rzucam, naprężam żyłkę i zostawiam. I żyłka ma być ciągle yy, naprężona.
Naprężona.
Idę trzy metry w dół. Próbuj. I rzucaj dosłownie o tak, gdzieś na godzinę pierwszą. A tu oczywiście obok będę. No i tutaj już możesz rzucać i delikatnie, i delikatnie iść w dół. I ta sama taktyka, wiesz? Rzucasz, naprężasz.
To jest chyba płyty.
A, tu, a tutaj ogólnie ryba jest. Bo tu masz multum kamieni, ona się tu chowa między kamieniami. I powoli idziesz w dół. Jak tutaj ryba weźmie, to weźmie konkretnie, poczujesz. Poczekaj, stój. Dobra.
Słuchajcie, tak jak mówię, tam przed, przed nami jest góra Sobień. I sobie idziemy prawym brzegiem. Jest fajnie, ponieważ wszystkie te krzaki są, powiedzmy, uogólniając, ścięte. Jeszcze tydzień, tydzień może nie, ale miesiąc i wszystko to będzie stać. No i tędy oczywiście już nie przejdzie. Także ja łowię na Hegemona. Byłem ostatnio w sklepie. Kiedyś, kiedyś kupowałem bezpośrednio Hegemony u Hegemona, ale zaczęło brakować, albo tak mi się wydaje, Hegemonów, które miały ster okrągły, zaokrąglony. I teraz w pewnym sklepie je zobaczyłem i kupiłem sobie kilka tych woblerów na wszelki wypadek. Jak dla mnie są one idealne. Idealne właśnie na tego typu warunki. Woda, powiedzmy, głębokość do, do pół metra. No i ten woblerek. To jest obrotówka z Decathlonu i ona jest super. Od zawsze nią łowię. Jest o tyle super, że przy lekkim prowadzeniu ona się już obraca. A tym bardziej jak zwijam z nurtem, a San miejscami potrafi być potężny, to nawet z nurtem ta obrotówka fajnie chodzi. A z nurtem, jak wiecie lub nie, te ataki pstrągów są mega. Pstrąg musi jeszcze się wysilić, żeby raz pokonać nurt, a dwa przynajmniej przyspieszyć do, do prędkości obrotówki. Słuchajcie, w dalszym ciągu nic nie udało się złowić. Ani nawet brania nie było w dalszym ciągu. Naprawdę, łowię, łowię na obrotówki, na, na woblery, na gumy, na jaskółki i cichutko. Lucek podobnie, brania nie miał, chociaż on miał coś tam. Mówi, że miał. A ja wiem, że on tak mówi, jak miał, to miał. Nie ma co polemizować.
Jest tak gorąco. Nawet Lucek tutaj stoi przede mną, koło mnie. I jemu jest też... Choroba tylko bierze. Jemu jest też mega gorąco. Tutaj, gdzie teraz idziemy, to będzie przedostatnia miejscówka. Tutaj, gdzie jesteśmy. Później mamy jeszcze jedną. Też na rzece San. Ale inny odcinek. No i tam już zakończymy dzisiejszy połów. No. Rzucaj, rzucaj tak jak ja i chodź. Żebyś nie stał w miejscu, tylko się też uczył, wiesz, rzucać i chodzić. Tutaj jest taka fajna głębia. I miałem nadzieję, że tutaj coś uda się złowić. No ale niestety nic. Jak na razie nic nie ma. Tam po prawej jest dwóch wędkarzy. Tutaj po lewej jeden w odległości czterdziestu metrów. No i tam jest raz, dwa, trzy, czterech. Czyli dość sporo. Słuchajcie, jesteśmy w ostatnim miejscu. Dokładnie w miejscu, gdzie Osława wpada do Sanu. Tutaj da- dawno nie byłem. Oczywiście te miejsca, gdzie dzisiaj z Luckiem chodzimy, gdzie jeździmy, to tutaj jesteśmy no praktycznie pierwszy raz, myślę, w tym roku. No w sumie mamy początek marca, więc najwyższy czas. I co? Spójrzcie, jak wygląda to miejsce. Ogólnie jest ono mega, mega bajeczne. Chociaż, chociaż powiem wam, że i tak yy, bardzo niski stan wody jest, zazwyczaj jest większy. No ale zobaczymy, to jest ostatnia nadzieja na rybę w dniu dzisiejszym. Jak się uda, to się uda, będzie fajnie, jak się nie uda, też, też będzie fajnie. Także jeszcze chwilkę i zobaczymy, czy coś złowimy, czy nie.
To
To bardziej, Lucek, rzucaj y, tu przed siebie, wiesz. Bo tam jest za płytko, ale tutaj już jest głębiej.
No myślałem, że tu będzie głębiej jednak. No niestety nie udało nam się kompletnie nic złowić. Za cały dzień praktycznie ja ani jednego brania.
Nic.
Lucek.
Też nie.
Lucek też ani jednego brania nie miał.
Ale było fajnie.
Ale jak zawsze i tak było fajnie.
Było zaje fajnie.
Było zaje fajnie. Byliśmy w kilku miejscach, byliśmy mniej więcej na Myczkowcach, byliśmy w Terce, ale tam był niski stan wody, także pojechaliśmy na inne y, wody. Później Myczkowce, później malutka rzeczka, później rzeka San, Góra Sobień. No i teraz tutaj jesteśmy, Jagosława wpływa do Sanu. No i tyle. Nic więcej, nic więcej się nie działo. A przynajmniej popatrzyliśmy troszkę, troszkę się dotleniliśmy, pospacerowaliśmy.
Ładne, ładne widoki.
Piękne widoki. Niestety ryby nie dopisały, widocznie jeszcze za wcześnie, trudno. Ale i tak, i tak lepsze to jak siedzenie przed telewizją albo na komórce cały dzień. Dzięki za oglądanie. Jak się podoba, subskrybujcie, dajcie łapkę
I dzwoneczek.
w górę i dzwoneczek.
I tu w górę i dzwoneczek.
Jak jakieś pytania, to w komentarzu proszę. I dzięki jeszcze raz i do zobaczenia na następnym filmie.
I za szesnaście tysięcy subskrypcji wujek skacze z bungee.
Tak, za szesnaście tysięcy subskrypcji wujek skacze z bungee.
Tak.
Tak, na razie, cześć.